Są chwile, kiedy siedzisz naprzeciwko kogoś, może krewnego, partnera, współpracownika i czujesz coś, czego nie potrafisz nazwać. W jego oczach nie ma ciepła, w słowach brak duszy. Jakbyś rozmawiał z maską, za którą nic nie istnieje. To nie jest zwykła chłodnia emocjonalna. To coś głębszego. Instynktownie czujesz, że jesteś w obecności czegoś nieludzkiego. Ciała są obecne, ale duszy brak. Carl Jung nazywał to brakiem cienia zintegrowanego z osobowością. Człowiek, który odciął się od własnej duszy, przestał się rozwijać, przestał czuć prawdziwie. Taki człowiek może stać się pusto brzmiącym echem, które potrafi funkcjonować w społeczeństwie, lecz wewnętrznie już dawno umarło. I tu pojawia się pytanie, które wielu z nas boi się zadać. Czy w mojej rodzinie, w moim domu żyje ktoś, kto utracił swoją duszę? A jeśli tak, co to mówi o mnie? Jak się chronić? Jak nie stać się takim samym? To nie jest temat do plotek przy kawie. To głęboka, bolesna refleksja. Czasem dotyczy rodzica, którego miłość zawsze była warunkowa. Czasem partnera, który wciąż rani, ale nigdy nie odczuwa winy. Czasem dziecka, które w oczach nosi tylko chłód i pogardę. Ten film to zaproszenie do odwagi, do spojrzenia poza powierzchnię. Bo czasem, aby się uwolnić, trzeba najpierw nazwać rzeczy po imieniu. Nie chodzi o potępienie. Chodzi o świadomość. Nie chodzi o diagnozę psychologiczną. Chodzi o ochronę własnej duszy. W kolejnych minutach poznasz 9 znaków, które Jung i jego następcy uważali za przejawy człowieka bez duszy. Kogoś, kto zatracił kontakt z własnym wnętrzem, z empatią, z głębią. Kogoś, kto potrafi manipulować, ranić i wysysać życie z innych, pozostając przy tym całkowicie normalnym w oczach świata. Ale uważaj! Te znaki nie służą temu, byś kogoś osądził. One są lustrem. Dla ciebie, dla mnie, dla każdego, kto nie chce stracić siebie w relacjach z pustką. Rozmawiasz z nimi. Opowiadasz o czymś, co cię boli. Coś, co ściska ci serce. A oni słuchają. Kiwną głową. Może nawet powiedzą, rozumiem cię. Ale ty czujesz, że nie rozumieją. Bo nie czują. To jest pierwszy znak człowieka, który utracił kontakt ze swoją duszą, brak prawdziwej empatii. Nie chodzi o grzeczne zachowanie. Chodzi o to, że ich wnętrze nie reaguje na twój ból. Empatia to nie technika. To nie jest udawanie zrozumienia. To jest głęboka zdolność do poruszenia przez cudze cierpienie. I tylko ktoś, kto sam pozwolił sobie poczuć, może naprawdę poczuć drugiego. Carl Jung powiedział kiedyś: kto patrzy na zewnątrz, śni. Kto patrzy do wewnątrz, budzi się.
Człowiek bez duszy nie patrzy do wewnątrz. Nie pozwala sobie czuć. A więc nie może być naprawdę z tobą, gdy cierpisz, bo twoje emocje stają się dla niego niewygodne, groźne, zagrażające jego iluzji kontroli. Zamiast współczucia, chłodna analiza. Zamiast obecności, rady bez serca. Zamiast milczącej bliskości, niecierpliwość. Znasz to uczucie, że jesteś sam, nawet gdy ktoś obok ciebie siedzi. Czasem to matka, która mówi: nie przesadzaj, w twoich czasach to wszystko jest dramatem. Czasem to ojciec, który patrzy przez ciebie, bo emocje są dla niego słabością. Czasem to partner, który zmienia temat, gdy płaczesz. Albo jeszcze gorzej, złości się, że znowu robisz sceny. To nie znaczy, że ci ludzie są źli, ale mogą być odcięci, martwi wewnętrznie i żyją tak od lat, nie pozwalając sobie czuć, bo kiedyś to było zbyt bolesne. Ale pamiętaj, brak empatii to nie twoja wina. To ich rana. Rana, która ich zamknęła. A twoim zadaniem nie jest ich naprawiać. Twoim zadaniem jest rozpoznać to i nie tracić własnej zdolności do czucia. Bo gdy przebywasz z kimś bez empatii zbyt długo, sam zaczynasz wierzyć, że twoje emocje nie mają znaczenia. A wtedy zaczynasz tracić siebie. Na pierwszy rzut oka są ujmujący, czarujący, zabawni. W towarzystwie potrafią błyszczeć. Szybko zdobywają sympatię, potrafią być uroczy, mili, nawet troskliwi, dopóki nie oczekujesz niczego prawdziwego. Bo gdy tylko zaczynasz potrzebować obecności, wsparcia, prawdziwego zaangażowania, ich urok znika. Jakbyś przestawał być użyteczny. To drugi znak człowieka bez duszy. Potrafią dawać iluzję bliskości, ale uciekają, gdy zbliżenie staje się prawdziwe. Carl Jung opisał to jako dominację personi, czyli maski społecznej, za którą ukrywamy to, kim naprawdę jesteśmy. Człowiek bez duszy utożsamił się całkowicie z tą maską. Nie ma nic pod spodem. Jest tylko rola. Dlatego w pracy są uwielbiani, a w domu nieobecni. Dla przyjaciół dusza towarzystwa, dla rodziny mur. Ich relacje to spektakl. Kiedy nie jesteś już publicznością, gasną światła. Być może znasz ten typ. Mężczyzna, który wśród znajomych tryska humorem, a w domu nie odzywa się całymi dniami. Kobieta, która dla wszystkich jest aniołem, a w relacjach intymnych chłodna jak lód. Ktoś, kto potrafi cię oczarować, ale gdy naprawdę potrzebujesz pomocy, nie ma czasu, jest zmęczony, przesadzasz.
To boli, bo człowiek daje się uwieść. Zaczyna ufać, a potem zostaje sam, z uczuciem, że coś z nim jest nie tak. Ale prawda jest inna. To nie ty zawiodłeś. To oni nie potrafią być. Bliskość wymaga autentyczności. A do tego trzeba mieć duszę. Trzeba mieć odwagę pokazać się bez roli, bez efektów specjalnych, bez udawania. Ludzie bez duszy są jak lustra, które odbijają tylko powierzchnię. Nigdy nie zobaczysz w nich głębi, bo oni boją się jej u siebie. Więc gdy znowu ktoś oczaruje cię błyskiem, zapytaj, czy ten człowiek będzie przy mnie, gdy przestanę się uśmiechać, gdy będę słaby, gdy będę go potrzebować. Jeśli odpowiedź brzmi nie, nie inwestuj serca, bo to inwestycja w pustkę. W relacjach z nimi czujesz się oceniany, porównywany, manipulowany. Nawet gdy rozmawiasz o prostych sprawach, gdzieś w tle czai się napięcie. Jakbyś brał udział w grze, której zasad nie znasz. Ale oni znają je doskonale. To trzeci znak człowieka bez duszy. Każda relacja staje się dla nich grą o władzę. Nie o więź, nie o wzajemność, ale o dominację. Oni nie słuchają, by zrozumieć. Słuchają, by odpowiedzieć. Czasem by cię zbić z tropu. Czasem, by cię ustawić. W ich świecie nie ma miejsca na równość. Zawsze ktoś musi być na górze. Carl Jung mówił, że kiedy człowiek nie skonfrontuje się ze swoim cieniem, czyli z tym, co w nim słabe, zranione, nieuświadomione, zaczyna projektować to na innych. Zamiast budować relacje, buduje hierarchię. Zamiast miłości, kontrola. To może przybierać różne formy. Wieczne krytykowanie. Cokolwiek zrobisz, zawsze znajdą coś, co mogłeś zrobić lepiej. Milczenie jako kara. Nie powiedzą wprost, że są źli, po prostu przestaną mówić. Subtelne umniejszanie. No tak, ty zawsze tak emocjonalnie reagujesz. Wzbudzanie winy. Po tym wszystkim, co dla ciebie zrobiłem, tak się odwdzięczasz. To nie są przypadkowe zachowania. To strategia. Nawet jeśli nieświadoma. Dlaczego? Bo kto nie ma kontaktu z własną duszą, szuka poczucia mocy poza sobą. A najłatwiej je zdobyć, kontrolując innych. W rodzinach, gdzie taki człowiek dominuje, wszyscy chodzą na palcach. Dzieci uczą się nie przeszkadzać. Partnerzy zaczynają tłumić własne potrzeby. Wszyscy czują, że coś jest nie tak, ale nikt nie umie tego nazwać. Ale ty możesz. Możesz zacząć widzieć i postawić granice. Bo w zdrowej relacji nie chodzi o to, kto ma rację, kto dominuje, kto wygrywa. Chodzi o to, byśmy oboje czuli się bezpiecznie. Równo. Autentycznie. Jeśli ktoś zmusza cię do walki, manipulacji, podporządkowania, nie jesteś w relacji. Jesteś w systemie władzy.
A człowiek, który nie zna miłości, zna tylko władzę. Ile razy przepraszał, po czym zrobił to samo tydzień później? Ile razy obiecywał, że to się więcej nie powtórzy? Ile razy czułeś nadzieję, że coś się zmieni i za każdym razem wszystko wracało do punktu wyjścia? To czwarty znak człowieka bez duszy. Brak zdolności do autorefleksji i uczenia się z własnych błędów. Carl Jung mówił, że rozwój osobowości wymaga konfrontacji z własnym cieniem, uznania tego, co w nas trudne, bolesne, nieidealne. Ale człowiek odcięty od duszy nie potrafi spojrzeć w lustro. A jeśli już spojrzy, odwraca wzrok. Dla niego błąd nie jest szansą na wzrost. Jest zagrożeniem dla jego ego. Dlatego zrobi wszystko, by go zracjonalizować, zignorować, przerzucić na innych. To twoja wina, że się zdenerwowałem. Gdybyś mnie nie prowokował, to by się nie stało. Znowu robisz dramat z niczego. Kropka. Słyszysz to? To nie są słowa kogoś, kto się uczy. To mechanizmy obronne kogoś, kto nie chce czuć wstydu, winy, odpowiedzialności. W głębi duszy taki człowiek boi się prawdy o sobie, bo wie, że ta prawda zburzyłaby obraz, który sobie stworzył. Więc trwa w iluzji. A iluzja, powtarzana wystarczająco długo, staje się więzieniem. Być może masz w rodzinie kogoś, kto przez lata powtarza te same schematy. Zaczyna coś z entuzjazmem, porzuca po porażce. Nawiązuje relacje, niszczy je przez własne lęki. Obiecuje zmiany, ale nie podejmuje żadnej pracy nad sobą. I ty, z nadzieją, cierpliwością, miłością, czekasz. Wierzysz. Pomagasz. Tylko po to, by znów się zawieść. Ale musisz wiedzieć, jeśli ktoś nie chce się uczyć, nie zmieni się. A ty nie uratujesz go samą miłością. Bo miłość bez prawdy staje się iluzją. A ty zasługujesz na coś więcej niż życie w powtórce. Zasługujesz na relacje, w których jest rozwój, nie stagnacja. W których błędy stają się lekcjami, nie cyklem krzywd. Więc jeśli jesteś obok kogoś, kto nigdy nie wyciąga wniosków, nie trać siebie, próbując go obudzić. On sam musi zechcieć otworzyć oczy. Spróbuj porozmawiać z nimi o czymś ważnym. O sensie życia, o stracie, o lęku przed śmiercią, o dzieciństwie, które boli, o marzeniach, które się nie spełniły, o duszy, o Bogu, o śnie, który cię poruszył. Zmienią temat, zażartują, zbagatelizują, a może nawet zaatakują, po co tak rozgrzebywać? Nie dramatyzuj, filozof ci się włączył, szkoda czasu na takie bzdury.
To piąty znak człowieka bez duszy. Pogarda dla głębi, unikanie wszystkiego, co wymaga kontaktu z wnętrzem. Carl Jung uważał, że głębia jest warunkiem przemiany. Tylko ten, kto odważy się zejść do własnych ciemności, może naprawdę stać się sobą. Ale dla człowieka odciętego od duszy, głębia jest zagrażająca. Bo tam, pod maską, pod rutyną, pod kontrolą, czai się to, czego nie chce czuć. Dlatego tacy ludzie chronią się w powierzchowności. W rozmowach o pogodzie, polityce, zakupach, plotkach, serialach, telefonach, scrollowaniu bez końca. W banałach, które nigdy nie dotykają istoty rzeczy. To nie znaczy, że są głupi. Często są inteligentni, elokwentni, ale ich mądrość jest zimna, wykalkulowana, oderwana od serca. Nie chodzi tylko o temat rozmowy. Chodzi o to, czy są w stanie naprawdę się zatrzymać i być z tobą, kiedy chcesz mówić o czymś, co boli. Czy mają odwagę wejść tam, gdzie kończą się formułki, a zaczyna prawda. Być może w twoim domu nie było miejsca na głębie. Może był to dom rozsądny, praktyczny, racjonalny, ale emocjonalnie pusty. I być może dziś, jako dorosły, wciąż masz w sobie głód rozmowy, która ma sens. Dotyka duszy. Przemienia. Ale kiedy próbujesz ją prowadzić, słyszysz mur. Wiedz, że to nie z tobą jest problem. To nie twoja nadwrażliwość. To nie ty za dużo myślisz. To oni żyją w lęku przed głębią, bo tam czeka to, czego nie przeżyli. I choć możesz ich kochać, nie zmienisz ich, jeśli sami nie zechcą zejść pod powierzchnię. A ty nie rezygnuj z głębi. Nie pozwól, by cudzy lęk odebrał ci dostęp do tego, co najprawdziwsze. Bo tylko w głębi rośnie dusza. Zranili, obrazili, złamali obietnicę. Ale kiedy próbujesz o tym rozmawiać, coś jest nie tak. Nie ma skruchy, nie ma wglądu, nie ma prawdziwego przepraszam. Jest za to irytacja, obronność, przerzucanie winy. Znowu zaczynasz, a ty to niby taka święta? Już mówiłem, skończmy ten temat. To szósty znak człowieka bez duszy. Brak prawdziwego poczucia winy. Nie dlatego, że nic złego nie robią, ale dlatego, że nie potrafią tego poczuć. Dla nich wina to coś, co należy unikać, zrzucić, zneutralizować. Bo prawdziwe poczucie winy wymaga odwagi, by spojrzeć na siebie bez iluzji. Carl Jung pisał, że poczucie winy może być początkiem przebudzenia. Bo tylko wtedy, gdy uznajemy swój cień, możemy rozpocząć proces integracji. Ale człowiek, który żyje bez kontaktu z duszą, odciął się od tej drogi. On nie chce czuć. On chce kontrolować narrację. Dlatego nawet jeśli zrani cię głęboko, bardzo rzadko usłyszysz od niego słowa. Zawiodłem cię.
Przepraszam. Zachowałem się okrutnie. To była moja wina. Nie ma usprawiedliwienia. Czuję żal i chcę to naprawić. Zamiast tego minimalizowanie. No przecież nic wielkiego się nie stało. Obracanie ról. Gdybyś ty inaczej się zachowała, nie doszłoby do tego kropka. Wrogość. Nie mam już siły na te twoje emocje. Zimne milczenie. Kara za to, że się odważyłeś mówić. To nie jest normalne. To nie jest dojrzałe. To nie jest ludzkie, w sensie głębokim. Bo człowiek prawdziwie ludzki, nie idealny, ale żywy, umie uznać swój błąd. I choć może to być bolesne, nie ucieka, bo wie, że to część drogi. Drogi do drugiego człowieka i drogi do siebie. Jeśli ktoś rani i nie potrafi przeżyć winy, nie jesteś z człowiekiem, tylko z mechanizmem obronnym. Z kimś, kto zamienił duszę na zbroję. I choć możesz czuć współczucie, musisz też wiedzieć, że twoje rany zasługują na uznanie. Twoje emocje na szacunek, a twoja godność na obronę. Bo relacja bez odpowiedzialności to nie relacja. To układ jednostronny. I to ty zawsze płacisz cenę. Na początku wszystko wygląda dobrze, a nawet wspaniale. Rozmowy płyną. Są gesty czułości, obietnice, zaangażowanie, nadzieja. Ale z czasem coś zaczyna zgrzytać. Coś nie pasuje. Czujesz się sam. Mimo że formalnie jesteście razem. Mimo że jesteście rodziną. Mimo że wszystko powinno być dobrze. To siódmy znak człowieka bez duszy. Niezdolność do tworzenia więzi głębokich, autentycznych, karmiących. Carl Jung powiedział kiedyś, że relacja między ludźmi zaczyna się tam, gdzie kończy się udawanie. Ale człowiek odcięty od własnej duszy nie zna tej przestrzeni, bo nie ma do niej dostępu, ani w sobie, ani wobec innych. On potrafi być blisko, ale tylko pozornie. Fizycznie obecny, emocjonalnie nieuchwytny. Potrafi mówić o uczuciach, ale nie czuć ich naprawdę. Potrafi dotykać, ale nie tworzyć intymności. Dlaczego? Bo więź wymaga odsłonięcia, a to jest dla niego zbyt ryzykowne, zbyt obnażające. Więc woli budować relacje oparte na formie, nie na treści. Możesz z takim człowiekiem być w małżeństwie, przyjaźni, rodzinie i mimo to czuć się głęboko samotny. Jakbyś wciąż czekał na coś, co nigdy nie nadchodzi. Jakby coś w nim miało się wreszcie otworzyć. Jakby miał złapać kontakt.
A on nigdy nie łapie. To nie ty przesadzasz. To nie twoje oczekiwania są zbyt wysokie. To po prostu druga strona nie ma zdolności do prawdziwej więzi, bo nie ma kontaktu z własnym sercem. I wiesz, co jest najtrudniejsze? Że czasem ta osoba naprawdę cię lubi. Nawet myśli, że kocha, ale nie umie być z tobą. Tak naprawdę. Bo żeby być, trzeba mieć duszę, która pragnie drugiej duszy. Nie wystarczy rutyna, wspólne mieszkanie, wspomnienia. Jeśli nie ma tam prawdziwego ja i ty, nie ma też my. Więc jeśli jesteś z kimś, kto ciągle unika bliskości, kto nie potrafi rozmawiać głęboko, kto emocjonalnie jest jak zamknięta skorupa, zapytaj siebie, czy jestem w relacji, czy tylko w obecności. Bo samotność we dwoje boli najbardziej. I choć to trudne, lepiej być samemu w prawdzie, niż razem w iluzji. Powiesz coś prawdziwego, spokojnie, uczciwie, z serca. Coś, co dotyczy relacji. Coś, co boli. Coś, co wymaga odwagi. I nagle czujesz, jakbyś włożył rękę do ognia. Ich twarz się zmienia. Ton głosu się zaostrza. Oczy mrocznieją. Zamiast rozmowy – atak. Zamiast refleksji – złość. Zamiast bliskości – odwet. To ósmy znak człowieka bez duszy. Muszą zniszczyć, unieważnić, wyśmiać lub odrzucić wszystko, co konfrontuje ich z prawdą o sobie. Carl Jung nazwał to mechanizmem projekcji cienia. Kiedy nie chcemy przyjąć czegoś w sobie, przerzucamy to na innych. I atakujemy to, co w nas poruszyli. Dlatego kiedy pokazujesz im coś, co nie działa, nie widzą problemu w sobie. Widzą problem w tobie. Jesteś zbyt wrażliwy. Znowu dramatyzujesz. Ty to masz jakiś problem ze sobą. Nie ja, kropka. Jak śmiesz mnie oceniać? Dla nich twoja prawda jest zagrożeniem, bo burzy ich świat, w którym wszystko mają pod kontrolą. Świat, w którym to oni decydują, co jest prawdziwe, a co nie. A kiedy czują, że tracą tę kontrolę, zaczynają niszczyć ciebie, twoją wiarygodność, twoje emocje, twoją historię, twoją bliskość. Czasem subtelnie, ignorując cię, bagatelizując, wycofując się. Czasem brutalnie, krzykiem, obelgami, groźbą, milczeniem. I to boli, bo przecież tylko próbowałeś być szczery, autentyczny. Tylko chciałeś być usłyszany. Ale zrozum, nie jesteś winny ich reakcji. To nie twoja prawda ich niszczy, to ich ucieczka od niej. Człowiek, który ma kontakt z duszą, potrafi słuchać trudnych rzeczy. Może to być dla niego bolesne, ale nie reaguje przemocą. Bo wie, że prawda jest początkiem przemiany. Człowiek bez duszy nie chce przemiany.
Chce przetrwać, utrzymać maskę. I w tym celu zrobi wszystko, nawet jeśli będzie musiał zniszczyć ciebie, by nie zobaczyć siebie. Więc jeśli za każdym razem, gdy mówisz prawdę, jesteś karany, wiedz, że to nie jest zdrowa relacja. To pole bitwy. A ty masz prawo zejść z tej wojny. Nie dla tchórzostwa, ale dla ochrony własnej duszy. Byłeś z nimi przez godzinę i czujesz się, jakby ktoś wyssał z ciebie życie. Jesteś zmęczony, rozdrażniony, pusty. Jakby twoja energia gdzieś zniknęła. To dziewiąty znak człowieka bez duszy. Ich obecność nie karmi, ona drenuje. Zamiast czuć się wzmocnionym po spotkaniu, czujesz się osłabiony. Zamiast bliskości – ciężar. Zamiast inspiracji – chaos. Carl Jung pisał o ludziach, którzy nie mają wewnętrznego centrum. O ludziach, których psyche jest rozdarta, pusta, chaotyczna i dlatego nie potrafią znieść ciszy, pokoju ani prawdy. Potrzebują innych, by podtrzymywać własne złudzenie istnienia. To dlatego, gdy jesteś przy nich, zawsze coś się dzieje. Dramaty, konflikty, problemy, chaos. Zamiast wymiany – monolog. Zamiast słuchania – dominacja. Zamiast wspólnoty – emocjonalny pasożyt. Być może znasz to uczucie. Jesteś z nimi i coś w tobie się kurczy. Twoja radość maleje. Twoje marzenia błędną. Twoje potrzeby są spychane. Bo cała energia idzie w utrzymywanie tej relacji. W uspokajanie, dostosowywanie się, tłumaczenie, tłumienie siebie. A przecież miłość, prawdziwa relacja, ma karmić, ma wzrastać, ma dawać przestrzeń do oddychania, do bycia sobą, do regeneracji, a nie wyczerpywać do dna. Człowiek bez duszy nie potrafi dawać. Może zabawiać, może kontrolować, może manipulować, ale nie potrafi być źródłem, bo sam odciął się od własnego źródła. I jeśli zostajesz w takiej obecności zbyt długo, zaczynasz tracić kontakt z sobą, z własną intuicją, z własnym światłem. Zaczynasz być cieniem człowieka, którym kiedyś byłeś. Dlatego pytanie nie brzmi, dlaczego oni tacy są? Tylko, dlaczego ja nadal pozwalam im wysysać moje życie? Czasem odpowiedź jest bolesna, bo to matka, bo to ojciec, bo to partner, bo to ktoś, kogo kocham. Ale prawda jest taka. Miłość bez granic przestaje być miłością.
Staje się samounicestwieniem. Masz prawo odejść. Albo, jeśli nie możesz, masz prawo chronić siebie, dystansować się wewnętrznie, nie oddawać całej swojej duszy temu, co ją zabija. Bo twoja dusza jest święta. I tylko od ciebie zależy, komu pozwolisz ją dotykać. Najtrudniej jest wtedy, gdy człowiek bez duszy nie jest kimś obcym, tylko kimś, kto nosi twoje nazwisko, kto siedzi przy twoim stole, kto był twoim rodzicem, twoim partnerem, twoim dzieckiem. Bo nie możesz po prostu odejść, odciąć, zniknąć, a jednocześnie nie możesz już dłużej siebie ranić, milczeć, udawać, że to wszystko jest normalne. Co więc robić? Carl Jung nie był moralistą. Nie dzielił ludzi na dobrych i złych. On widział i uczył nas widzieć. Zamiast osądzać, zapraszał do świadomości. I to jest pierwszy krok. Widzieć jasno, bez iluzji. Widzieć, że ta osoba, choć bliska biologicznie, emocjonalnie nie potrafi być blisko. Widzieć, że jej słowa, jej reakcje, jej brak empatii nie mówią o twojej wartości. Widzieć, że nie ty jesteś odpowiedzialny za to, co zostało w niej utracone. To boli, ale przynosi ulgę. Bo kiedy przestajesz walczyć o miłość tam, gdzie nie ma duszy, odzyskujesz swoją własną. Nie chodzi o nienawiść. Nie chodzi o zerwanie więzi na siłę. Chodzi o wyraźne granice. Granice, które mówią, tyle mogę dać. Dalej zaczyna się moja rana. Granice, które nie są murem, ale drzwiami. Jeśli ta osoba kiedyś się obudzi, będzie mogła przez nie przejść. Ale do tego czasu ty nie musisz być ofiarą. Oto kilka wskazówek praktycznych. Przestań oczekiwać zmiany, jeśli nie ma sygnałów, że ona jest możliwa. Mów prawdę spokojnie, ale stanowczo, nie dla nich, dla siebie. Unikaj wciągania się w gry emocjonalne, które tylko cię osłabiają. Znajdź przestrzeń, w której możesz być naprawdę sobą. Przyjaciół, terapeutę, twórczość, naturę. Nie próbuj ich nauczyć empatii. To ich zadanie, nie twoje. I co najważniejsze, pielęgnuj własną duszę. Dbaj o nią, jak o najcenniejszy dar. Bo to właśnie ona, twoja zdolność do czucia, myślenia, kochania i rozumienia, chroni cię przed tym, byś nie stał się taki sam. Możesz mieć wokół siebie pustkę, a mimo to żyć pełnią. Możesz kochać, ale nie dać się zniszczyć. Możesz widzieć ciemność i nie pozwolić jej zgasnąć w tobie. Bo twoja dusza, nawet poraniona, wciąż jest żywa. I to ona prowadzi cię ku światłu.